Stay together, stay together.
Witam Was, kochani, bardzo gorąco w kolejnym filmie i zapraszam. Nie łącz, a szybciej schudniesz. Rano węglowodany, wieczorem białko, ale nigdy razem. Niemiecki dziennikarz Detlef Pape twierdzi, że stosując odpowiednią dietę można wykorzystać zegar biologiczny i działanie hormonów wzrostu dla zachowania smukłej sylwetki. Wystarczy trzymać się prostej zasady. Na śniadanie zjeść produkty węglowodanowe, a kolację oprzeć na składnikach białkowych. Swoją dietę opisał w książce wydanej również w Polsce pod tytułem Chudnij podczas snu. Na śniadanie szykuj dużo węglowodanów. To węglowodany są głównym źródłem energii, a rano organizm potrzebuje jej najbardziej. Dowód? Przekonasz się, że po takim śniadaniu nie będą marzły Ci dłonie i stopy, nawet zimą. Co jeść? Pieczywo, kasze, musli, owoce, dżemy. Unikaj rano nabiału. Pij mleko sojowe, zamiast twarożku wybieraj pasty sojowe. Na obiad sięgaj po co tylko chcesz. Możesz przygotować posiłek łączący produkty białkowe i węglowodanowe. Co jeść? Masz prawo do wielodaniowego posiłku. Przede wszystkim należy Ci się pierwsza tego dnia porcja białka zwierzęcego. Dostarczysz je, przyrządzając na obiad mięso lub rybę, dodając do potrawy żółty ser bądź jogurt. Do tego ugotuj makaron, ziemniaki, ryż albo kaszę. Nie zapomnij o solidnym dodatku warzywnym. Możesz zjeść też słodki deser, jednak zaraz po obiedzie. Między obiadem a kolacją zachowaj 5-godzinny odstęp. Podjadanie jest wtedy zabronione. Na kolację jedz białko z warzywami. To, co zjesz wieczorem, decyduje o tym, ile tłuszczu uda Ci się spalić nocą. Dzięki produktom białkowym organizm produkuje więcej hormonów wzrostu. Wykluczone są węglowodany. Pod ich wpływem wydzielana jest insulina, która hamuje działanie hormonu wzrostu. Kolacja powinna być lekka i pokrywać nie więcej niż 20% dziennego zapotrzebowania na jedzenie. Jedz ją nie później niż 2-3 godziny przed snem. Co jeść? Mięso lub ryby z surówką lub warzywami na ciepło, sałatki warzywne z sosem jogurtowym, zapiekanki mięsno-warzywne z twarożkiem lub niskotłuszczową śmietaną z jajkiem. Gorąco zachęcam do śledzenia mnie w moich socials, czyli zalajkowania fanpage na Facebooku, zafollowowania profilu na Instagramie oraz zasubskrybowania oczywiście z dzwoneczkiem tego kanału na YouTube. I pamiętajcie, rano węglowodany, wieczorem białko, ale nigdy razem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Stay together, stay together.